Mam samiczkę Tragopana tyminka. Ładna samiczka, już ma 2 lata skończone. Trzeci rok będzie teraz na wiosnę już leciał. Samiczka jest już na tyle dorosła, że nawet w tym roku zniosła mi jajko. Mówię jajko, dlatego że było tylko jedno. Powinno ich być więcej. Natomiast ona wówczas, jak była z samcem, to została pobita i musiałem ją odebrać wtedy. I dlatego tak wyszło. Teraz trzymam ją oddzielnie. Jak widzicie, to w wolierce, w której trzymam papugi. Akurat teraz ich nie mam, bo to są amazonki niebiesko-czarne. Ja tutaj na okres właśnie letni wypuszczam, także ta wolierka teraz jest w zasadzie pusta. Mam tu jeszcze srebrzystego, to młody z tego roku i samiec. Musiałem go też przenieść, dlatego że podziobały mu tutaj właśnie ogon przy ogonie, kuperek miał już pokaleczony, więc musiałem zabrać, żeby go tam bardziej nie podziobały. Był w grupie razem z innymi, też młodymi, tam nie to, że same samce były, bo były samiczki. Miałem ich tam chyba z 6 czy z 8 sztuk nawet. W takiej, no, wolierce 2 na 2, niezbyt duża ta wolierka dla tak dużych ptaków. No, ale to była młodzież taka właśnie tegoroczna, którą trzymałem na sprzedaż. I dlatego tam sobie siedziały, jednakże gdzieś się zaczęły już troszkę dziobać. I go zabrałem i teraz siedzi sobie właśnie z tą samiczką. A samiczkę będę miał na sprzedaż, samiczkę już w zasadzie dzisiaj wystawiłem ogłoszenie z nią, dlatego że no nie mogę sobie jej zostawić, bo raz, że już nie mam samca, a druga sprawa, mam jedną jeszcze parę tyminków, ale z kolei tam się biją samice. Ja już miałem ją w tym roku na wiosnę, się pamiętam. Tak, chyba, może w zeszłym. Ten czas tak leci, że człowiek już naprawdę nie jest pewny, o czym czasami mówi. Może to było w zeszłym roku. Były wtedy właśnie dwie samice z samcem i tak myślałem, że sobie je zostawię. Jednakże no, tu samiczki się nie mogły pogodzić. Została ona znowu bita przez nią. Może nie to, że pobita jakoś, ale się bez przerwy ganiały. Ona widocznie jest młodsza, ja już nie pamiętam, bo ja wtedy kupowałem jedną parkę, potem dokupowałem samiczkę i już nie pamiętam, czy one są z tego samego roku, czy brałem rok później. W każdym bądź razie, no ta była pobita, więc domyślam się, że właśnie ta była młodsza.
I szkoda, bo myślałem, że jak właśnie sobie wrzucę dwie samiczki do samca, to na tym skorzystam. No samiec może byłby zadowolony, <laughs> natomiast samiczka nie bardzo się godziła na taki układ. No i teraz tego ptaka musiałem wystawić, jak wspomniałem, na sprzedaż. Szkoda mi go troszeczkę, bo raz, że samiczkę ciężko jest zdobyć, jeśli chodzi o tyminka. Dwa, kosztuje dużo więcej, aniżeli samiec. A po trzecie, no trzymałem ją u siebie 2 lata. Kupiłem młodą wtedy. Taką małą kuleczkę, pamiętam. To był dosłownie kurczaczek. Długo bardzo się gdzieś rozwijały. Bałem się już o nim, że nawet mi gdzieś w zimę nie da rady, no bo to tak wyglądało. Taka drobnica była, mała, taka zalękniona, wbijała się w kąty i nie wychodziła. No jednakże sobie widzę poradziła i normalnie funkcjonuje. No troszkę widzę się tak niepokoi, bo podeszłem tu z kamerką. No myślę, że jak ten kto kupi, to będzie zadowolony, przynajmniej będzie miał dorosłą samicę już. Aby miał spokojnego samca, bo słyszałem też, że właśnie te tyminki to są takie zabójcy właśnie, że często, często właśnie zabijają samice. Coś im odwala. Na szczęście mam drugą parę tyminków i powiem szczerze, że jakaś taka spokojna, jakaś taka udana. Zaraz zresztą przejdziemy do niej i pokażę. No i jestem właśnie u drugiej parki. Spójrzcie, jaki samiec ładny. To też jest dwuletni, no 2,5 roku będzie już miał. Teraz. Młodziutki był kupiony. Niewiele się różni wówczas od kurki. Ja to tak szczerze powiedziawszy, to nawet nie bardzo je rozróżniałem, bo wyglądał dosłownie tak samo. Nie miał tych czerwonych piór, nie miał tych kropeczek jasnych, takich na grzbiecie, czy tutaj na ogonku. Był dosłownie taki właśnie jak ta kurka. I to jest ta parka właśnie, o której wspomniałem, że jest bardzo taka spokojna. One sobie razem tu w tej wolierce siedzą. W miarę zgodne. Nie widzę, żeby się ganiały, nawet w okresie tym lęgowym takim. No fakt, że samiczka chowała się tutaj za budkę i za tą budką właśnie nam jajka znosiła, tam z tyłu przy ścianie. Nie spodziewałem się też tego, że ona będzie w ogóle w tym roku znosić jajka. Chociaż są już, tak jak wspomniałem, dwuletnie ptaki, więc tak powinno być, jednakże tak jak mówię, nic nie świadczyło o tym, nie było nic widać, samiec tam nie widziałem, żeby nawet jakieś zaloty do samiczki robił, nic nie było widać, żadnych śladów.
Także byłem zadziwiony, tym bardziej, że było kilka jajek, nie pamiętam, niedużo, chyba 3 czy 4 jajka były, z czego 2 zalężone. Miałem kurczaczki, ale te kurczaczki długo nie pożyły, dosłownie tydzień i padły mi. Nie wiem, jaki błąd był normalnie pod żarówką, tylko że ja trzymałem wtedy je razem z kurkami, z celebrytkami i z bażantami, czy srebrzyste miałem wtedy, może złociste, któreś z tych w każdym bądź razie, bo to miałem wszystko w jednym inkubatorze, mi się to wszystko razem lęgło. No ale to chyba to nie miało znaczenia, jeżeli kurczaczki były powiedzmy tam w jednym wieku, bo to tak trzymałem właśnie w każdym powiedzmy pudełeczku z lampką z danego lęgu, czyli jak powiedzmy mi się w tym czasie urodził ten mały bażancik czy kurka, to były razem. Potem dwutygodniowe były już przełożone do innego pudełeczka, oczywiście również pod żarówką. Młode, które, bo co tydzień wkładałem jajka do inkubatora, więc co tydzień miałem te lęgi, czyli były wszystko oddzielane, a mimo to gdzieś te kurczaczki właśnie tyminka mi padły. Nie wiem, czym to spowodowane, może jakieś słabsze były. To były właśnie pierwsze lęgi tej pary, więc mogę sobie tylko w ten sposób tłumaczyć, że no ptaki może były słabsze. Może w przyszłym roku właśnie już na wiosnę będzie wszystko ok. No chciałbym się doczekać młodych, tak się jeszcze pamiętam, cieszyłem, chwaliłem się tymi maluszkami, a potem wyszło jak wyszło. W każdym bądź razie, no jak mówiłem, ta para jest chyba dobrana do siebie. Samiec nie bije samiczki. Jednakże no samiczka z kolei, tak jak wcześniej mówiłem, pokazywałem tamtą samiczkę, to się między sobą się tłukły, ganiały się i stąd musiałem oddzielić. No widzę teraz samiec gdzieś tak się nachwaliłem, nachwaliłem, a teraz samiec gdzieś zaczął dreptać za samiczką, ale może dlatego, że jest mną tu zaniepokojony i taki, i tak nie wie, na kim się wyżyć, więc gania samiczkę. W tym roku będę musiał chyba sobie, już tak bliżej wiosny oczywiście, teraz nie będę sobie z tym głowy zawracał, na tej ścianie uczepię takie gniazdo dla nich zrobię. Tu miały taką budkę właśnie wcześniej postawioną. No ta budka to zdaje się, że jeszcze chyba została tu po kaczkach. Tu miałem chyba kaczki mandarynki w tej wolierze. Pierwsze moje właśnie mandarynki parę lat temu. I tu je trzymałem. Tam coś się gąski mi wydzierają.
Także uczepię sobie właśnie gniazdo, zrobię taką półeczkę, taką skrzynkę w zasadzie uczepię, wyścielę, bo słyszałem, że one właśnie potrzebują gniazdować wyżej. Tak jak mówię, u mnie tutaj się akurat lęgła za budką, więc tam nie to, że się wcale nie lęgnie, bo jeśli nie miałbym jajek, to tak bym pewno pomyślał. Natomiast widzę, że jeśli da się, to i zniesie nawet za budką, gdzie naprawdę dużo miejsca nie było. No z tym, że no, nie siadła. No nie siadła może tylko dlatego, że te jajka zabierałem po prostu od razu. <laughs> Wydawały mi się to tak cenne jajka, że powiedzmy, no pawie jajka to zostawiłem samiczce do wysiadywania, nie zabierałem wszystkich. Natomiast no od tyminka od razu wszystkie zabierałem i do inkubatora nosiłem. Znaczy wszystkie, no w sumie dwa jajka tylko. No dwa się wylęgły. Miałem chyba 4 czy 5 jajek, już nie pamiętam. No, a samiczka już się schowała do budki. Nieraz przesiaduję w tej budce. Ale nie wiem, czemu nie chciała z kolei tam znosić jajek w środku. Wolała gdzieś wyjść za budkę.